Siemano. Dzisiaj sprawdzimy sobie amortyzatorki do szerszenia z Aliexpress. Zobaczymy, ile obniżą dzika i jak się będą sprawowały. Tak wyglądają, już Wam pokazuję. To są te Rfy amorki. Tu są jakieś tulejeczki na mniejsze i większe śruby, klucze do regulacji. I co? Ja mam te założone w szerszeniu fabryczne amory. Na tych będzie niższy o jakieś 3 cm. I co? Może zmierzymy sobie, ile teraz ma dzik wysokości i szerokości. I zaraz zamontuję amorki i zobaczę, jaka będzie różnica. Dobra, dzik jest opuszczony z lewarka i tutaj sobie zmierzymy do początku bumpera i tu według miareczki już Wam powiem, ile wychodzi. 32 cm. 32 cm ma wysokości. Teraz zobaczymy, nie, koła są prosto ustawione. Ciężko mi było tak samemu zmierzyć szerokość, ale około coś 119 cm ma. Dobra, wykręcam amory i za chwilę będziemy montowali od Chińczyka. <laughs> Dobra, jeden amor wyjęty. Zakładamy nowego. Zobaczcie, o tyle są krótsze. Tutaj dół mam już przykręcony.
Tyle brakuje do otworu. Także dzik będzie dużo niższy. Zaraz poskręcam i zobaczymy, jak wygląda. Amorki założone. Zobaczcie, co stało się z dzikiem. <laughs> Jaki teraz niski.
No, to ja robiłem. <laughs>
Skubaniec, to nie wierzę w to. Przecież tłumikiem będę taro próg. <laughs> Masakra. Zobaczcie, jest tu wahacz od ziemi. <laughs> Muszę jeszcze regulację twardości sobie ustawić, bo jest za miękki. Ale nieźle. Nieźle. Chyba do baszanka lepiej się sprawdzą te amory. Ale pewnie widzieliście, kiedyś nawet się pytałem na Instagramie, Born to Ride ma takie amory, tylko niebieskie, te Rfy. I jeździł na nich i mówi, że całkiem nieźle. Ma oczywiście te Foxy swoje, ale takie też zakładał na szosy, z tego co pamiętam. Także jak oglądasz, Bartek, to daj cynka. Jak się na tym jeździło, ja jeszcze spróbuję ustawić twardość i zobaczę, jak to będzie. Czekajcie, jeszcze zmierzymy sobie, ile teraz dzik jest od ziemi. Zobaczcie. Teraz jest 14,5 cm od ziemi. To nieźle poszedł w dół. <laughs> Ewidentnie za miękko. Zobaczcie. Na szerokość teraz ma 122, 123 nawet. To nieźle. <laughs> Ale co? Nie karnę się teraz, bo pada. Ale sprawdzę, jak będzie pogoda, to sprawdzę, jak te amory się spisują. To oczywiście dam wam znać. Także siema mordki, do następnego filmiku.